Alice is in love with the Mad Hatter, did you know? The Red Queen got the news yesterday, and now they're running far away. Alice is in love with the Mad Hatter, did you know? They're from two worlds and absolutely mad, but being crazy isn't always bad. They're one step away from reality. They know how to count an infinity. They're the craziest couple in history, and they know.
Dzień dobry, witam pana.
Witam, panie prezydencie.
Dzień dobry.
Dzisiaj spotykamy się tutaj z panem prezydentem Jerzym Muzykiem, prezydentem Zrównoważonego Rozwoju na Przylasku Rusieckim. No i porozmawiamy sobie ogólnie o następnym sezonie, który właśnie się teraz zaczyna, bo już zdążyłem na Przylasku się wykąpać, ale trwają Igrzyska Europejskie. Ogólnie to pierwsze takie pytanie, które mi w ogóle przychodzi do głowy, to czemu Zalew Nowohucki, a nie Przylasek?
Czemu Zalew Nowohucki, a nie Przylasek? Dlatego, że biorąc pod uwagę te dyscypliny, które są w ramach Igrzysk Europejskich, doszliśmy do takiego wniosku i to nie jest tylko wniosek miasta, ale również Komitetu Olimpijskiego i organizatorów tej dyscypliny, że Przylasek Rusiecki w tym momencie tych warunków nie spełnia, że bardziej optymalnym rozwiązaniem jest Zalew Nowohucki. Stąd pojawiło się, że właśnie to Zalew będzie areną dla tej dyscypliny, która tam jest rozgrywana.
Dzisiaj się ogólnie dowiedzieliśmy, że w Zalewie będzie się można kąpać po igrzyskach.
Będzie się można, dlatego że stan wody i wszystkie badania wskazują na to, że być może będzie szansa, abyśmy mówili tutaj o kolejnym zbiorniku, który będzie ogólnie dostępny. Oczywiście mamy świadomość, że jeżeli chodzi o ten rok tak naprawdę, to formalnie zostały zgłoszone trzy obszary, które są traktowane jako kąpieliska w Krakowie. Oczywiście słynny Zakrzówek
No właśnie trwa wielka wojna, nie? No bo mamy Zakrzówek, mamy Brzegi, mamy Przylasek, mamy Bagry, nie?
i Bagry.
I teraz jeszcze dochodzi Zalew Nowohucki.
Mhm. No ja myślę, że im więcej.
Oczywiście najpiękniejszy jest Przylasek, nie? No to, ale to w ogóle nie mamy o czym rozmawiać.
<laughs> No, ja uważam, że każdy z tych miejsc jest wyjątkowy.
Ale Przylasek najładniejszy.
Dobrze, zostańmy przy tym, że Przylasek jest najładniejszy, natomiast trzeba przyznać, że Przylasek ze swoim jakby charakterem i specyfiką, i również tym, że widać po ubiegłych dwóch sezonach, z jakim uznaniem się cieszy to miejsce. Sądzę, że w tym roku, zwłaszcza teraz jak się rozpoczęły wakacje, również będzie przeżywał kolejne otwarcie w rozumieniu jakby takiej zwiększonej ilości użytkowników, zwłaszcza mieszkańców Nowej Huty, ale nie tylko, dlatego że przecież jest uruchomiona na okres wakacyjny dodatkowa linia autobusowa, która umożliwi krakowianom również z innych części miasta możliwość skorzystania z tego kąpieliska.
Proszę Państwa, jak patrzymy na Przylasek Rusiecki, to faktycznie można stwierdzić, że to jest strzał w dziesiątkę. Tego typu zagospodarowanie takiego zbiornika prawie 26 hektarów w takim naturalnym otoczeniu przyrody i również w takim, bym powiedział, miejscu, które dotychczas w zasadzie było zarezerwowane dla pasjonatów wędkarstwa. Natomiast tutaj się, biorąc pod uwagę tą infrastrukturę, te pomosty drewniane, ta plaża, również to miejsce do zabawy dla dzieci, do korzystania ze sportów wodnych, z kajaków, z desek, to wszystko naprawdę skutkuje tym, że to miejsce zaczyna żyć. I ja jestem głęboko przekonany, że to miejsce to tak naprawdę już na trwałe zaczyna się wpisywać w świadomość mieszkańców i to nie tylko dzielnicy Nowa Huta. Ja często rozmawiam z osobami, które w pewnym sensie nieraz i bardzo krytycznie oceniają to, co się dzieje w mieście, ale wszyscy mówią tak, jeżeli chodzi o Przylasek Rusiecki, strzał w dziesiątkę.
Panie prezydencie, no to, że Przylasek Rusiecki jest sukcesem, no to mnie pan tego nie musi mówić, a w zasadzie nie musi pan mówić nikomu, kto tutaj chociaż raz był, nie? No to jak powiedziałem, to jest dla mnie najpiękniejsze kąpielisko w ogóle w Krakowie i to w ogóle nie ulega żadnym wątpliwościom. No natomiast no kiedyś było rzeczywiście takie dzikie, zaopuszczone, dzisiaj jest nowoczesne, przyjeżdża tutaj coraz więcej ludzi, a też to widzimy po liczbach przez te ostatnie dwa sezony od czasu otwarcia. Ja ten materiał miałem już realizować rok temu, żeby podsumować ten pierwszy sezon, który był rekordowy, bo tam chodziło o kilkaset tysięcy w sumie ludzi, którzy przewinęli się.
To prawda. Mhm.
O jaka tam była wielka ryba, szkoda, że pan nie widział. Oh my god!
Ale to świadczy, że jest dobra woda.
Tak, no to z pewnością, to z pewnością. Znaczy, ogólnie wróćmy do tych wędkarzy. Musimy też wyjaśnić, że z tych wędkarzy wcale nikt nie wygonił z tego Przylasku, bo mamy tutaj w sumie tak.
Nie, absolutnie nie. To jest ich miejsce, tak naprawdę to miejsce odkryli wędkarze. I my tak naprawdę powinniśmy się teraz wkomponować w to otoczenie i sądzę, że to, co zostało tutaj zrobione, potwierdza ten fakt. Ludzie tutaj przyjeżdżają, nie ma konfliktów, wędkarze dalej korzystają z tego miejsca w dotychczasowy sposób, także wydaje mi się, że harmonia pełna.
I są zadowoleni, bo też rozmawiam z wędkarzami, będąc na Przylasku zawsze spotykam wędkarzy.
Są zadowoleni.
Sam chciałbym być wędkarzem, ale nie bardzo starcza mi czasu. Muszę pana prezydenta zapytać jednak o coś zupełnie totalnie innego. Błonia 2.0.
Błonia 2.0?
Tak jest.
Błonia 2.0 to jest oczywiście element szerszego projektu i myślę, że to jest taki etap, gdzie my jesteśmy na razie W procesie scalania działek, ponieważ w Krakowie potrzebne jest alternatywne miejsce do imprez takich wieloskalowych, wieloformatowych, z dużą aktywnością również dla uprawiania, z dużym potencjałem do uprawiania sportu i tego typu rzeczy. No i oczywiście mamy błonia, które równocześnie są pod szczególną ochroną.
No ale one są w Krakowie.
No dobrze, a gdzie my jesteśmy? Przepraszam, my jesteśmy również w Krakowie.
My jesteśmy w Nowej Hucie.
Nie, my jesteśmy w największej dzielnicy miasta Kraków, czyli w Nowej Hucie.
<laughs> I najbardziej zielonej, najbardziej zielonej, najbardziej zielonej, unikatowej w skali
<laughs> I najbardziej zielonej, to prawda. To trzeba, absolutnie tak, to trzeba przyznać, że wiecie Państwo, ja strasznie lubię, jak bardzo często się podkreśla, że zróbmy tak, żeby było podobnie, jeżeli chodzi o poziom zazielenienia każdej dzielnicy tego miasta, jak w Nowej Hucie.
w Nowej Hucie.
Ja myślę, że jesteśmy na dobrej drodze.
No ja myślę, że to jest jedyna dzielnica, w której mieszkańcy się zgłaszają do Zarządu Zieleni Miejskiej, żeby coś wyciął, jakieś drzewo, bo im wchodzi do mieszkania.
Zdarza się, faktycznie, zwłaszcza na tych niższych kondygnacjach. Natomiast wracając do Błonia 2.0, wydaje mi się, że proszę Państwa, na efekty pracy w kontekście tej części projektu trzeba poczekać jeszcze parę lat, bo to są również kwestie własnościowe, ale też uważam, że zaraz w bezpośrednim sąsiedztwie Błoń 2.0 mamy Branice, czyli jakby kwestia również organizowanego skansenu, który będzie takim komponentem dodatkowym.
Błoń 2.0. To jest też jeden z tematów, który chciałem poruszyć, bo sam muszę powiedzieć, że czekam na ten skansen i jestem bardzo żywo zainteresowany całym tematem skansenu. No, to jest coś, co bardzo, bardzo mnie pobudza i bardzo chciałbym tam przyjść z aparatem i zrobić zdjęcia tego, co się tam znajdzie. Ale jak długo jeszcze będziemy czekać na skansen? Nie wiem, to do nas strzelają? Do kaczek?
Może.
<laughs> Nie, no chyba nie.
Myślę, że tutaj musimy również mówić o projekcie, który tak naprawdę urzeczywistni się w ciągu najbliższych 2-3 lat. Dlaczego? Dlatego, że teraz mamy wybrane kilkanaście chałup. Mamy oczywiście również karczmę, szukamy obiektu sakralnego, tak, oczywiście, bo chcemy odtworzyć tak naprawdę klasyczną taką wieś podkrakowską, która będzie pokazywała, jak na przełomie XIX-XX wieku to, co dzisiaj, czy te fragmenty Krakowa, które zostały przyłączone kolejnymi różnymi decyzjami w różnych momentach historycznych Małopolski, jak one tak naprawdę wyglądały na przełomie XIX-XX wieku.
Będzie karczma?
I już w tym roku powinno nam się w tym procesie, w tym projekcie skansenu pojawić przynajmniej jedna chałupa, która zostanie właśnie przeniesiona z tych, które zostały uznane i zakwalifikowane przez taki specjalny zespół, któremu mam przyjemność przewodniczyć, ale tak naprawdę najistotniejsze jest to, że w tym zespole są fachowcy, specjaliści, którzy pokazują zwłaszcza wybór takich, bym powiedział, obiektów, które warto eksponować w takim miejscu jak ten projektowany skansen.
Do, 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 do. They never draw a straight line.
Idealne miejsce jako scenografia do filmów fabularnych, które powstają w Hucie. Nie wiem, czy pan prezydent wie, ale razem z Centrum Kultury Nowa Huta w tym roku wystartował pilotażowy ogólnie program, gdzie mieszkańcy Nowej Huty i ogólnie mieszkańcy Krakowa realizują filmy fabularne. I mamy nawet taką super ciekawą historię o krokodylu we wsi Mogiła. We wsi Mogiła.
A czy on będzie konkurencją dla naszego smoka?
Nie sądzę, nie sądzę, ale to była akurat autentyczna historia, kiedy krokodyl uciekł z menażerii i grasował we wsi Mogiła.
Nie, nie. No bo tutaj rozumiem. Aha. A, no proszę, no to jest...
I to jest świetny temat na nawet krótkometrażowy film <laughs> fabularny.
Znaczy, wiecie Państwo, życie jest zawsze tak bogate, że jeżeli chce się w którymś momencie tylko uruchomi tą swoją inwencję, to jest w stanie naprawdę nieraz wymyśleć bardzo ciekawy scenariusz do takiego właśnie filmu, który pokazuje jakby dane miejsce zupełnie od innej strony. No bo to, co na przykład pan mówi o krokodylu, o mogile, to dla mnie jest, mówiąc poważnie, całkowite zaskoczenie. Nie miałem wiedzy na ten temat.
Jest, mamy wiele artykułów prasowych, to bodajże był 1896 rok, jeśli się nie mylę.
Uh-huh.
I taka przenośna menażeria przyjezdna nagle się złożyła, najpierw przyjechała do Mogiły, no potem to była ta sensacja, potem się nagle złożyła i uciekła.
Uh-huh.
I okazało się, że uciekł im po prostu krokodyl. I ten krokodyl, oczywiście to urosło. Nie wiadomo już jakiej wielkości był ten krokodyl, tak naprawdę nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić, no ale oczywiście w legendach był olbrzymi, był ludojadem, ale prawdopodobnie nikogo nie.
Zapewniam Państwa, że na Przylasku Rusieckim nie ma krokodyli.
Ale za to mamy żółwie w zalewie.
Ale mamy żółwie w zalewie, właśnie.
I nie od stołu.
Także, no właśnie, także tutaj naprawdę zachęcam, bo możemy z tego Przylasku Rusieckiego korzystać, zwłaszcza teraz w sezonie letnim, kiedy będzie dobra pogoda. Myślę, że jak patrzymy na to, co się dzieje na Bagrach, to, co się już zaczęło dziać na Zakrzówku, czy ewentualnie to, co się po Igrzyskach Europejskich może dziać, jeżeli chodzi o Zalew Nowohucki, to sądzę, że tutaj cały czas jakby specyfika Przylasku Rusieckiego i to miejsce, które Państwo widzicie, naprawdę to jest ogromny potencjał i zachęcam, zapraszam do wypoczynku w tym miejscu.
Do, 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 do. Alice is in love with the Mad Hatter.
Panie prezydencie, wróćmy jednak jeszcze raz do Błoń 2.0, no bo jak pan sam rozumie, no to jest temat, który elektryzuje Nową Hutę i elektryzuje nas wszystkich.
Mhm.
Będziemy mówili o obiekcie Na którym będą boiska sportowe. Rozumiem, że będzie też to miejsce, gdzie będzie można realizować koncerty, tak? I różne wydarzenia kulturalne.
Oczywiście, że tak, bo tak naprawdę to jest komponent, jeden z zasadniczych komponentów takich bardziej rekreacyjnych, jeżeli chodzi o potraktowanie dzielnicy Nowa Huta na nowo, czyli zapełnienie tych dotychczasowych funkcji przemysłowych zupełnie innym charakterem, zwłaszcza że potencjał jest ogromny, bo przecież nie oszukujmy się, oprócz kombinatu, który jest zdefiniowany w granicach jak gdyby ogrodzenia, gdzie jest jeszcze prowadzona aktywność przemysłowa, tak naprawdę dzielnica Nowa Huta, to o czym wielokrotnie mówiliśmy, to przede wszystkim fantastyczny obszar przyrodniczy, potencjał do tego, żeby stworzyć alternatywną taką przestrzeń, jak są Błonia w centrum miasta.
Mhm.
I wydaje mi się, że jeżeli doprowadzimy tam niezbędną infrastrukturę, bo oczywiście wiadomo, że żeby organizować imprezy o skali masowej, no właśnie, śledzi nas, tak, podsłuchuje nas po prostu.
Ta ryba nas śledzi.
To trzeba przyznać, że tak naprawdę nasze rozeznanie w kontekście wskazania w naszych planach lokalizacji dla tego projektu Błonia 2.0 to tylko Huta, tylko ta dzielnica i tylko ten obszar.
Dla nas jest to wspaniała wiadomość, dlatego że będzie to w sumie jeden wielki kompleks powiązany w zasadzie z Przylaskiem, bo przecież te błonia będą dosłownie kilkaset metrów od Przylasku.
Uzupełnienie. Ale proszę Państwa, Przylasek Rusiecki, Błonia 2.0, Branice, czyli właśnie kwestia skansenu. To wydaje mi się, że to będzie taki naprawdę projekt na skalę i jest już tak naprawdę projektem na skalę europejską. Bardzo często, proszę Państwa, na różnego rodzaju spotkaniach, również z podmiotami zewnętrznymi, z samorządami z innych krajów, które przyjeżdżają, my właśnie wskazujemy na projekt Nowa Huta Przyszłości i to głównie ich interesuje, z tego co widzę, proszę Państwa, nie w kontekście zagospodarowywania pod kątem funkcji przemysłowych, magazynowych, bo oczywiście jest ruszcza i tak dalej, związana z tym kwestia tworzenia jak gdyby również takiego obszaru aktywności gospodarczej. Ale bardzo często właśnie dla tego typu podmiotów zewnętrznych, również samorządów zagranicznych, istotne jest, w jaki sposób my kształtujemy sposób spędzania wolnego czasu przez mieszkańców. I czy my proponujemy, bo to jest szalenie teraz istotne, tak jak kiedyś najistotniejszą kwestią było praca, to teraz proszę zwrócić uwagę, że bardzo istotnym czynnikiem decydującym o wyborze ludzi, w którym miejscu chcą żyć i mieszkać, jest to, czy w danym miejscu jest szansa na zagospodarowanie czasu wolnego i to zagospodarowanie jest na tyle atrakcyjne, że ja mogę powiedzieć, tak, tu chcę żyć. I wydaje mi się, że Błonia 2.0 będą takim elementem.
Znaczy, no w ogóle cała Nowa Huta w tym momencie wydaje mi się, że jest najbardziej atrakcyjnym miejscem w Krakowie, to nawet nie mamy o czym mówić. A tak już wracając do koncertów, wybiegając już totalnie, to będzie taki w ogóle, a to pana zaskoczę, wybiegając już totalnie w przyszłość, kogo zapraszamy na jakiś pierwszy koncert, na taki koncert otwarcia Kasię Kowalską czy Edytę Bartosiewicz?
A, widzę, że tutaj, nie, widzę, że pan doskonale wie, kogo ja słucham. Oczywiście ja na pewno tak, Anię Dąbrowską, Kasię Kowalską, Edytę Bartosiewicz.
Mhm.
Myślę, że Varius Manx jednak, większość, tak jest.
Same kobiety.
Ja uważam, że muzyka pop, przełom lat 90., 2000 rok i również to, co dalej te artystki tworzą dla mnie, to jest najwyższy format.
To o tym wiedziałem, <laughs> dlatego też zapytałem. Sam lubię Kasię Kowalską, Edytę Bartosiewicz, chociaż no Edyta Bartosiewicz z różnych powodów przestała nagrywać, no to jest duża strata.
Tak, tworzyć, nagrywać, tak jest. Ale ostatnia na przykład płyta Kasi Kowalskiej, uważam, że
Czy Kasię Kowalską szanuję, w ogóle ją najbardziej podobało mi się, no może z różnych względów podobała mi się ta piosenka, która została nagrana na tym takim międzynarodowym albumie Po śmierci Senny na torze w Imoli.
powrót. Mhm. Tak. Mhm.
No i to była rewelacyjna piosenka, zresztą takich piosenek było kilka.
Tak. Mhm.
No ale dziwa, no wszystkich można poznać.
Ale myślę, że oprócz jak gdyby tych walorów muzycznych, które będziemy...
Ale oczywiście zaprosimy też jakichś nowohuckich artystów, no.
No niewątpliwie. No przecież z tego, co rozumiem, ponieważ to jest, tak bym powiedział, kreatywna dzielnica, to tutaj będziemy mieli naprawdę, bym powiedział, codziennie jakąś imprezę na Błoniach 2.0.
Paweł Bohater. Oj tak, oj tak. Dzieje się, dzieje się. Dzieje się, dzieje się. No więc co, no pozostaje nam zaprosić Państwa wszystkich na Przylasek Rusiecki.
Zapraszamy, naprawdę.
Ci, którzy byli, w zasadzie nie trzeba im tego mówić, że warto, ale być może, w co nie wierzę, są tacy, którzy jeszcze tutaj nie byli.
I niech ci żałują, że jeszcze do tej pory nie przyszli.
Koniecznie, koniecznie musicie tutaj przyjść, zobaczyć, to żadne zakrzówki, bagry, absolutnie. A Kryspinów w ogóle nie jest w Krakowie, więc jak mi ktoś jeszcze raz powie, że najpiękniejszym kąpieliskiem w Krakowie jest Kryspinów, to nie wiem, co zrobię. Kryspinów nie jest Krakowem, dlatego zapraszamy tutaj do Przylasku Rusieckiego. A dla Was mówił prezydent Jerzy Muzyk oraz Tom Rolauer z Visit Nowa Huta. Zapraszamy Was na Przylasek.
They write the best poems without a rhyme. They're in infinity with limited time, and they know, but they don't have a thing to fear. They're far away, but right here. They make sadness disappear with their love.